Pomachamy jest, co? Dobra, słuchajcie. Powolutku, powolutku zobaczcie, gdzie jesteśmy. Mam nadzieję, że będzie za was coraz, coraz więcej podochodzi trochę osób. Zapowiadaliśmy się dzisiaj, nie, Milan?
No.
No.
Jeszcze trzymasz.
Ale to tak o, bo tutaj się wyłączy zaraz, wiesz? W ten sposób. Na razie nie ma nikogo, musimy poczekać. Dochodzi, mam nadzieję, że będzie nas jakoś tym razem słychać i widać. Poczekaj. Mam nadzieję, że nas zobaczycie. Słuchajcie, robimy to z telefonu. Milan mi tutaj będzie towarzyszył i będzie mi pomagał. O tak, pięknie. No dobra, Milanku, ale tak już nie... Tak o. Siema, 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 Mr. Kojot.
Tak.
Siemanko, słuchajcie, to co w ogóle chcieliśmy wam pokazać, to przede wszystkim to łowisko, na którym jesteśmy. Ono jest oddalone od Wrocławia nieopodal chyba 60 km, jakoś tak jechaliśmy, nie?
Tak.
No, coś takiego.
Coś takiego.
No i 18. Co się później działo, za chwileczkę wam poopowiadamy.
Daj, daj,
Materiał z tego całego wyjazdu będzie.
tu, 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 tu.
Milanku, dobra, trzymaj to. Słuchajcie, będzie mi troszeczkę ciężko, bo Milan dzisiaj jest tylko i wyłącznie ze mną. Nie ma Kasi. No ale dobra, przejdźmy do tematu. Łowisko, stanowisko numer 4. My mamy już 3 ryby, nastki, także piękne ryby. Zobaczycie je na filmie, zobaczycie gdzieś tam w poście. Witamy z Miłoszewa, pozdrawiamy. Cześć Konrad, cześć Mirek. Na razie Leszcze, cześć, cześć Dominik. No i słuchajcie, przejdźmy do tego, co wam chcieliśmy zademonstrować, pokazać. Tylko tak. Milan, możesz mi pomóc, a nie przeszkadzać? Słuchajcie, jestem z Milanem dzisiaj, także będzie troszeczkę ciężej. Pokażemy kulki.
Tam jest.
Chodź, pokażemy kulki. Kluczyki od samochodu.
Co tam jest?
Kluczyki od samochodu. Chodź tutaj, pokażemy kulki. Czyli nowość, którą chciałem wam pokazać na tym filmie i na to, na co łowimy, czyli Citrus Nut, kulka nowa od Matchbitesa.
Tak.
O, Milan przełączył.
<laughs>
Czekajcie, przełączymy. Dobra. Kulka od Matchbitesa. Milanku, bardzo cię proszę, dobrze?
Ale jest coś to.
Czekajcie. Tak o. Dobra, a więc tak. W wiaderku możecie zobaczyć kuleczki pomieszane, Citrus Nut i ziarno kukurydzy od The Greata plus pellet Citrus Nut 4 mm, czyli 5 kg mamy woreczek tego, 5 kg tego.
Zrobię to.
Do tego idzie waftersik. Fajnie, słuchajcie, że akurat od Matchbitesa tym razem oni pomyśleli o tym i 18 mm waftersa zrobili. Dominik spoko, nie ma problemu najmniejszego. Ale kolor jest mega, nie jest taki intensywny jak poprzednio, bardziej neutralny, czy tam naturalny, no wiadomo z jakich przyczyn. A zapach jest bardzo podobny do tego, co wcześniej widzieliście, czyli Citrus Blenda. Takie moje odczucie jest. No ale fajnie, że jest 18 mm waftersik. Pop-upy w tym samym kolorze, jak widzicie, 14 mm.
Citrus Nut i tutaj są kuleczki pop-upy, ale wyprane. Siema, pozdro z nadwody, cześć Sebastian, siema, pozdrawiam. Michał, siemanko, słuchajcie, no będę tak próbował, niestety mówię, nie ma ze mną Kasi, będę próbował samemu coś wam pokazać, przedstawić, pokażę. Dziękuję. O, coś nas to złączyło. Słuchajcie, Citrus Nut Syrop, czyli kolejna nowość, to co jest od Matchbitesa, gęste, naprawdę fajne i pięknie to pachnie. Na to łowiliśmy. Kolejna sprawa to jest, to nam już dało chyba dwie ryby, z tego co się orientuję. Czekajcie, bo zmieniałem zestawy, tak, na spicy i słuchajcie, tu zmieszaliśmy kulki z orzechem tygrysim i dodałem jeszcze stary do tego kulki jakieś miałem Hot Demona, bo chodziło o to, żeby mieć ostry, ostry zapach. To wszystko zmiksowałem, zobaczycie zresztą więcej szczegółów na filmie. No i miałem tego w wiaderku gdzieś, myślę, dotąd. Poszło, jak widzicie, dość sporo. Kuleczka tuna spicy to jest nowość na ten sezon. I jak widać, fajnie nam się sprawdziła. Lewa i środkowa wędka. Okej. Powiem wam, że tak, z zasięgiem coś słabo. Myślałem, że słabo widać. No, myślałem, że będzie ok, ale... No czekajcie, mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. Tuna Spicy i Citrus Blend. Citrus to są smaki, które nam robią brania. A tutaj mamy pelet neutralny od The Greata. Mix peletu wielkości i do tego kulki Biomarin, ale słuchajcie, niestety na to nie udało nam się złapać ani jednej ryby. Poczekajcie chwileczkę, bo muszę pomóc Milankowi.
Tata, nie widzę chusteczki. Nie wytrzymam.
Tutaj są chusteczki. Dobra, chodź tutaj. Słuchajcie, zaraz do was wrócę. Poczekajcie chwileczkę, bo on musi z toalety skorzystać. <laughs> Bo dam wam widok na wodę. No idź tam, idź tam za kobusa. Dam wam widok na wodę i zaraz do was wracam. Tutaj. Chodź. Dawaj, szybko.
Wrzuć to do busa i zamknij busa. Dobra, jestem z powrotem, sorry. <laughs> Już wszystko załatwione, nie? Weź chusteczki i zamknij busa, misiu. No, Biomarin nam nie zrobił branie, Citrus Nut nam zrobił branie, Spicy Tuna również nam zrobiło branie, także fajnie. Do tego mówię, korzystamy z peletu od Marcina Roziego, pelet The Great, The Great Bites. Dobra, Milan, jest ok. Różnej frakcji i tak to wygląda. Ciężarki od Natural Carp Sinkers. No i powiem Wam, słabo widać się ma, no słuchajcie, no mam nadzieję, że będzie lepiej. Zaraz się przejdziemy po całej wodzie, może będzie troszeczkę lepiej. Klipsy od Rich Monkey'a naprawdę warte polecenia. Testujemy je teraz, mamy w trzech wędkach i pięknie się ciężarki wypinają. Jak komuś zależy, żeby faktycznie ciężarek się wypiął, to jest mega rozwiązanie. Na pewno przejdę na te klipsy, wyłącznie na te klipsy. Nie będę już stosował tych z gumką nakładanych, naciąganych, tylko coś takiego. Mega opcja, ale o tym więcej też na filmie Wam pokażę, bo ciężko mi teraz jakby tutaj wszystko obsłużyć z racji tego, że sam trzymam też telefon. No i dobra, okej, co, idziemy, Milan? No to dobra, chodź, idziemy. Słuchajcie, przejdziemy Wam wzdłuż, zastanawiam się, czy wziąć sobie Creamseda czy Citrus Nuta. Co się dzieje? Idziemy. Słuchaj Dominik, Creamset to jest w ogóle całkowicie... Uspokój się, Milan. Creamset to jest całkowicie inna kulka niż Citrus Nut. Citrus Nut bardzo przypomina zapach... Czekajcie, odwrócę. Citrus Nut, słuchaj, przypomina bardzo zapach no, Citrus Blenda. Także jest to całkowicie inna kulka od Creamseda.
Pokażemy wam stare stanowisko.
No i my łowimy tutaj. O, miałem telefon, musiałem odrzucić, dobra. Ok, pokażę Wam tą wodę. I tak, my mamy wędki jedne zaraz przy tej linii brzegowej położone. Milan! Milan, chodź! I tak mamy rozstawione, myślę, co 15 metrów. No i każda wędka pojechała. I to dzisiaj dopiero właśnie bliżej wieczora. Niestety latem, tak przy takiej temperaturze latem. No teraz jest wiosna, ale <laughs> właściwie jest jak lato. Dzisiaj to było tak gorąco, ja nie wiem, myślę, że około 30 stopni, że ciężko w ogóle było wytrzymać. My się w cień schowaliśmy i z Milanem zrobiliśmy sobie drzemkę, po czym było branie, centralka była <laughs> schowana. Dobra.
Tutaj widzicie te takie trzcinki w wodzie. My zestaw mamy gdzieś, myślę tu, metr głębokości.
I już.
I tu wyjechała ta ponad 17, 17 kilo karpia, także piękna ryba, zobaczycie ją na filmie. Zresztą nie tylko ona wyjechała, będą inne jeszcze ryby, no ale myślę, że warte pokazania.
Tak, inne lody.
Napiszcie, czy dobrze teraz widać, bo tak poszliśmy już, poszedłem z kamerą na tą drugą wodę. Nie wiem, czy tutaj zasięg jest dobry, czy nie jest dobry. Jest mi trochę ciężko, bo jestem sam dzisiaj z tym małym brzdącem. Pierwszy nasz wspólny wyjazd. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Kwadraty straszne, słaba jakość, słabo w widać.
2, 2, 2, 1.
Kurczę, no.
No.
Powiem wam, że myślałem, że u nas będzie, że będzie teraz dobrze, a tu jednak kiepsko. No zobaczymy, jak będzie bardzo, bardzo kiepsko, to tego live'a najwyżej usunę. No trudno, nic nie zrobimy.
Tam.
Słaba jakość. A zobaczcie w ustawieniach u siebie, czy faktycznie jest aż tak słabo. No słabo, ale ważne, że jest live. No Dominik, no zobaczcie, to jest kolejny zbiornik i tutaj pływają amury takie po 20 kilo.
Tutaj. Czyli tutaj jest cyferka numer
Tak, stanowisko numer 7.
tak, 7. Ja się tu sam zauważyłam.
Strasznie słabo. Domek i tutaj karpie pływają, amury pływają po 20 kilo i wczoraj chłopaki wyciągnęli pierwszą rybę chyba, jak przyjechali, to był właśnie amur, piękny amur. Co za woda? Łowisko Bobry.
Tata, tato, tato, gdzie idziesz?
Koło Namysłowa. Tutaj idziemy, Milan. Chodź, tędy teraz przejdziemy.
O tam.
No to przejdziemy teraz tą stroną. I tutaj na tym domku, zobaczcie, tam jest drewno.
Zobaczymy, co tam
W ogóle możecie prawdopodobnie jesienią zrobić sobie tam zasiadkę i spróbować przechytrzyć karpie, bo karpie i amury tutaj są piękne. Także jest to fajnie tutaj dostosowane, przygotowane. Zobaczcie, tutaj już wszystko to zarasta. Warto wziąć ponton, z tego co tutaj właściciel mówił. Jest jakaś łódź, widzę, przeprawowa, ale ponton warto wziąć. No i kawał wody do obłowienia. Tu jest stanowisko kolejne. I na piątce chłopaki to największy taki cypel. Milanku, chodź. Może live zrestartuj. Nie, wiesz co, chyba to nic nie da, mi się wydaje. Być może faktycznie jest słaba jakość.
Ale postaram się Wam pokazać mimo wszystko, bo film pojawi się za jakiś czas, a zawsze będziecie mogli tutaj już sobie zobaczyć, jak to wygląda i zrobić jakąś ewentualnie rezerwację, bo są piękne ryby. No, mieliśmy przyjemność akurat wyciągnąć już trzy piękne, piękne rybki. Zresztą Andrzej na stanowisku numer 3 też wyciągnął piękną rybę, nie jedną, także to też zobaczycie. I to jest to stanowisko numer 5. Mega, mega. Ten domek to jest w ogóle magia. Powiem Wam, że tutaj ta miejscóweczka pięknie wygląda. Są zwalone drzewa, ponton i jazda zakamarki. Poszaleć. Dobra, idziemy teraz na stanowisko numer 3 do Andrzeja. Słuchajcie, może w jakimś innym miejscu akurat... Tak, chodź Milanku. W innym miejscu tego łowiska będzie lepszy zasięg. No niestety, no nic na to nie poradzę. Oglądałem sobie YouTube'a i normalnie wszystko było odtwarzane. Myślałem, że będzie dużo, dużo lepiej. Tym bardziej, że mówię, relacje, filmy, posty, wszystko wchodziło bez żadnego problemu. No ale tutaj ktoś mi mówił, że raz internet jest lepszy, raz gorszy. O, rybę jakąś spławiliśmy.
Ślad prowadzi pan.
Coś tu się zatrzęsło. Może live zresztą. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam chłopaki. Sorry za jakość, no chciałem, żeby tego live'a, żeby ten live powstał z tej wody, bo naprawdę fajna, fajna, ciekawa woda w lesie. Przede wszystkim jest spokój, cisza.
Tak, spokój, cisza.
Karpiowa tuba 144P.
Tak,
Jak wygląda teraz cenowo tam? Na ile wędek można łowić? Michał, słuchaj, na trzy wędki cenowo...
Spotkaliśmy dziecko jednak, które było starsze, czyli nazywał się Michał.
Michał, cenowo, wiesz co, muszę zobaczyć, bo nie pamiętam nawet.
Tak. Kuba czekał na wyścigi.
My staramy się wcześniej robić rezerwacje na większości wody i opłacać sobie je z góry, jak jest taka możliwość, żeby dogadać się z właścicielem, żeby później sobie nie zawracać gitary.
Stanowisko numer 3.
Szary NO. No wiesz co, no mógłbym włączyć go na nowo, tylko że zresetuje się, wyłączy się wszystko to, co teraz wam powiedziałem. Tyle mi wyłapuje, 140. Ale chyba tutaj chłopaki nie będzie lepiej, niestety. Zaraz podejdę do Andrzeja, zobaczymy, co u Andrzeja się będzie działo. Tu jest stanowisko numer 1 i słuchajcie, na jedynce mamy rezerwację. My tutaj również przyjedziemy. Myślę, że to była chyba bliżej jesieni i będziemy próbować swoich sił tutaj. Milanku, chodź, nie przeszkadzaj. Milan.
Cześć.
Cześć, Andrzej.
Chodź, Milan. Pan Andrzej jest na trójce. Ja tylko pokażę to jedynkę, dobra? No słuchajcie, tutaj kolega siedzi na jedynce, nie będziemy zawracać gitary, ale tak to wygląda.
Cały zablokowany.
I możecie łowić aż do tamtego cypla, gdzie właśnie my dzisiaj mieliśmy... Tak, do cypla chyba też możesz łowić, nie? Do rogu, bo my też jakoś możemy czwórka, jedynka, nie? No i na tym rogu właśnie, no troszeczkę bliżej nas, ale mieliśmy tam stamtąd właśnie piękną rybę. Może trzeba będzie się tam wybrać, daleko nie mam. Mister Kojot, no o to chodzi właśnie, fajna woda, naprawdę, tu z rodziną możesz przyjechać, zobacz jak jest przygotowane. Do stanowiska możesz podjechać sobie samochodem, bez żadnego problemu. No i tyle. Idziemy do Andrzeja, numer 3, stanowisko. Dwójeczka jest taka, powiem wam tak, no może być też ciekawie, łowicie tak na środku wody, nie macie dostępu do brzegów, do linii brzegowej z tego stanowiska, no niestety nie uda wam się. A, Milan, Milan,
Co?
dostać, ale no cała woda jest też do obłowienia, jakby nie patrzeć na środkowej części zbiornika. Tylko z rodzinką, Mister Kojot. No właśnie o to chodzi, słuchaj, wiesz, że my promujemy wędkarstwo rodzinne i no fajnie by było, jakby była Kasia, ale no niestety nie uda się, żeby przyjechała w tym tygodniu. No mamy kolejny wyjazd i też nie wiemy, czy uda nam się, żeby pojechać razem. No, jesteśmy na trójeczce. Milan tu sobie z Andrzejem już, słuchajcie, pogawędki wyczynia. Słabo tak widać, Andrzej? Wejdź, zobacz jak możesz. Czy aż taka słaba jakość obrazu jest? Bo chłopaki tutaj piszą, że słabo. I faktycznie tam mnie 2 razy zerwało, czy nawet 3 razy. Słuchajcie, poczekajcie, zobaczymy, jak to wygląda u Andrzeja. Nie, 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 na YouTubie musisz.
O Jezus, jakie to jest na to teraz?
Milan, nie, Milan.
Gdzie muszę to na YouTubie?
Tutaj.
Karpiowy odjazd?
Nie, wędkarski, wędkarski.
Nie mam tu.
Tutaj wpisz sobie.
Wiem,
Milan.
wędkarski.
Mhm. Odjazd jest. Okej, zobacz jak live wygląda. Czekajcie, słuchajcie, sprawdzamy. Nie, było. Okej. Jaka jakość obrazu jest tutaj faktycznie? No kiepska. <laughs> O kurczę. Kiepska. Jak się nie rusza, to jest fajnie, ale jak już się rusza, to już jest...
No, ja wiem, czy tylko kiepsko.
Nie ma tragedii. Słuchajcie, no chciałem, żeby było dobrze, ale no jak jest, tak jest. No, Andrzej tutaj, słuchajcie, łowi na produkty Carp Old Schoola. No i co? Też miałeś już kilka ryb, nie? Możesz coś powiedzieć od siebie. No możesz wyłączyć.
Tak, witam Was.
Nowa woda. Miałem 3 amury i ładnego karpia. W pierwszej dobie w nocy. W zasadzie do czwartej nie spałem. No co, woda ładna, piękna, czysta, zadbana.
Z rodzinką można przyjechać, nie? Fajnie.
Można przyjechać z rodzinką, można.
Bo jest miejsce, żeby pies pobiegał sobie, bo ty też miałeś psiaka, nie?
Miałem małego szczeniaka, który ma 3 miesiące.
Tak. No, dokładnie. Słuchajcie, jak jesteśmy u Andrzeja, to może Andrzej, pokaż w ogóle te rzeczy, na które ty łowisz. To mi też pokazywałeś, te ziarenka, bo to też jest ciekawe.
Dobra, to muszę otworzyć magiczne wiadro.
Ciekawe. Słuchajcie, no Andrzej tutaj reprezentuje
Magiczne wiadro?
Tak.
Carp Old Schoola, łowi głównie na ziarna, nie stosuje kulek, nie stosuje nic.
Nie stosuję kulek od 4 lat. To jest moje magiczne wiadro.
Zobaczcie.
Jest bardzo proste.
Uj.
Wyciągniemy to. Tu mam miks ziaren, konopia, rzepik, orzech tygrysi, kukurydza plus glue, Scopex. Bardzo proste. Kleję kulki. Kleję kulki. Kulki idą do flagowca.
Tutaj macie łódeczkę. No i takie kulki.
2-3 kulki idą do łódki.
Aha, i takie kulki stosujesz normalnie.
Puszczam to po prostu w punkt.
Okej. Okej, okej.
Jeśli jest głębokość powyżej 2 metrów, to spuszczam to w punkt.
Mhm.
Jeśli jest w miarę płyciej, to daję jedną kulkę i łyżkę sypkiego.
Okej.
Im głębiej, tym większe kulki, żeby mi to po prostu spadło, a nie w radiusie powiedzmy tam 5 metrów, no nie?
Okej. No dokładnie.
Głównie stosuję nowość. To jest Pink Panther orzech.
Zobaczcie, mam nadzieję, że to będzie przy tej nawet jakości, jak nie będziemy ruszać, to będzie to widoczne. Zobaczcie, różowy orzech tygrysi. To jest w ogóle też śmieszne, ale
Zapach, magia.
no tak, zapach jest ładny, naprawdę ładny.
Podnoszę tego orzeszka, wiercąc tu dziurkę w nim szóstką wiertłem i wsadzam korek. I na block back rigu, czy na chod rigu, czy na
Mhm.
Napędzają super moc.
multirigu idzie to do góry i tyle. Łączę to Pink Panther kukurydzą.
Tylko że to jest Gian, zobaczcie jaka duża kukurydza, no naprawdę, to ziarna kukurydzy to jest mega.
To są takie ziarna.
No, naprawdę bardzo duże. No, mega ziarenko.
Twarde ziarno, nie zje tego drobnica. Zapach mega, mega łowna przynęta. Ogólnie nie mam dużo. To jest kukurydza naturalna.
Giant też, natural.
I tyle. Można dwie ładnie połączyć.
Milan, ej.
Biało-czerwoną flagę <laughs> zrobić.
<laughs> Tak.
Na przykład, no nie?
No na przykład.
Na przykład.
I co ci zostało jeszcze?
Orzech mam.
Orzeszek tygrysi.
King Sweet.
Milan!
Bardzo mega polecam orzech. Bardzo ładny zapach. Duży orzech. Zapach
No zapach jest, no.
taki pikantny, troszkę słodki z czymś. Nie wiem dokładnie, bo to jest produkowane.
No Carp Old School ja widzę.
Tak, i EcoBase.
Aha, okej.
Oni mają wszystkie produkty w zasadzie Carp Old School, czyli wszystkie ziarna, wszystkie pizze w smaku King Squid.
Okej, tutaj macie pizza corn.
Tak, to jest Scopex, mój ulubiony smak, który tylko i wyłącznie używam.
Mhm.
Tak to wygląda. Mega przynęta. Bardzo twardy korzeń. Trzeba wiercić, nie polecam, bo może igieł braknąć.
Tak? Serio?
Nie jesteś w stanie tego przebić igłą.
Trzeba wiercić? A faktycznie.
To jest drewno.
Twarde, no.
To jest drewno, jest to zbalansowana przynęta. Ona się potrafi unieść nad dnem.
Aha, okej.
To drewno jest nasączone masakrycznie aromatem.
No czuć, czuć bardzo mocno.
Tak jakbyśmy korek nasączyli, jak gąbkę nasączyli aromatem.
No tak, tak.
Bardzo łowna przynęta, bardzo polecam spróbować, nie bać się. Wiercić albo na włos, albo na wkręt, na derigu, na fluokarbonie.
Mhm.
Super się sprawdza, są większe. Można ciąć, robić mniejsze, większe przynęty.
Mhm. Okej. Spoko opcja.
Co mam jeszcze? Aha, mam jeszcze Black Tigera.
Zobaczcie.
Black Tiger. Orzech tygrysi.
I co to za zapach? To jest jakiś zapach, czy po prostu czarny jest i nic więcej?
Jest w oleju, jest czarny orzech, który jest no, niespotykanym orzechem.
Aha. Mhm.
Zostały bardzo duże ryby połowione na tego orzecha. Na Aquatice we Francji, we Włoszech bardzo dużo łowią na tego orzecha. Na trudnych łowiskach, gdzie jest presja.
Mhm.
Ryba nie boi się pobierać tego orzecha.
Okej. No coś nowego dla niej to też może jest, nie? Bo
No coś
Tak.
jednak czarny.
nowego.
A jakiś zapach to ma?
Tak.
Czekaj, daj mi powąchać.
Fish and chips.
Aha, czyli taki bardzo rybny w ogóle.
Tak.
A, no tak, no ale to taki no rybny z czymś, nie?
Niespotykany zapach. No, fish and chips.
Mhm.
Fish and chips.
Mhm.
I teraz będę tym śmierdział przez 2 <laughs> tygodnie.
<laughs> Tak się intensywnie ten utrzymuje.
Będzie. Jest strasznie oleisty, strasznie smuży we wodzie. No, produkty nie są robione w miesiąc, 2, 3 przez Bartka, no nie? On dobiera produkt, testuje go, próby.
Mhm.
Chcieliśmy czarną pizzę robić.
Oho.
Oho.
O, branie. Pilnuj Milanka, pilnuj Milanka.
O, słuchajcie, branie, branie, branie. A! A! Biegniemy, albo będzie amur, albo nie będzie już nic. <laughs> Poprzestało. Popuściło całkowicie. Ale popuściło i chyba jest. Jest, siedzi. Trzymaj telefon, Milan. Trzymaj, tacie, telefon. Ale nie. Siedzi, siedzi. Leci, leci, no. Aj.
O,
Ścina. O. Słuchajcie, niestety wypier... No, tak to jest.
tak to jest, jak się kręci live'y.
No,
<laughs> I trzeba wiązać, wywozić.
ale to miejsce, słuchajcie, drugi raz nam dało branie. Zobacz, jak obgryzione.
No. Ogólnie dużo brań jest na ten kolor.
Ogólnie.
Tak, na różowy, no.
Na różowy, no nie?
To fakt.
Ja miałem wszystkie ryby na różowy, tu kolega też. Chyba największe ryby.
No, tak, tak, na różowy, no. Ostro jest, no dobra.
No dobra.
Nic, będzie trzeba przygotować przynętę.
Oddaję ci, przyjacielu.
I tyle, dobra, dziękuję.
To mogłem, to wyjaśniłem, no nie?
No widzicie, byliśmy u Andrzeja tak na szybko, żeby wam pokazać akurat cyk, centralka. No i był, ale to jakiś maluszek, bo nawet nie walczył specjalnie, trochę kopnął i tyle, także jakiś gnojek się zabawił tu.
Pozdrawiamy serdecznie. Ja zapraszam do spróbowania produktów Carp Old School. Polecam je. I do zobaczenia nad wodą i dużych ryb życzę. I zdrowia.
No, trzymajcie się, a słuchajcie, ja jeszcze chwilkę z wami zostanę.
Trzymajcie się.
Za chwileczkę wam powiem tylko na szybko, jak wygląda ten zestaw. Przygotuję go i tyle. Kamera. Clips od Rich Monkey'a, jak widzicie. I taka mieszanka, czyli różowy TCT Pinks.
No, na Roniriku. I tyle. Krótki live, nie będziemy nic kombinować, nie będziemy nic przedłużać. Chciałem wam dużo powiedzieć.
Tato, złowiłem rybkę.
Super, ale no jak widzicie, z tym maluszkiem jest troszeczkę ciężko.
O nie, branie, branie, branie.
Jeszcze branie było w dodatku, tak musimy kończyć.
Nie branie.
Mam nadzieję, że Milan, nie ciągnij, nie ciągnij, bo tu jest haczyk, ukujesz się.
Tato, moje branie.
Ukuj. No już, widzisz? I połóż to. Okej. Dobra, tak i tak wrócicie do filmu. Film będzie pełnometrażowy z tego łowiska.
No idziemy do pana Andrzeja.
Teraz nie idziemy, za chwileczkę. Będzie pełnometrażowy z tego łowiska. Ryby się pokażą. Mam nadzieję, że będą to fajne ryby. No i trzymajcie kciuki. No to co? Trzymajcie się.